Zrób to teraz, a pomidor przyspieszy dojrzewanie owoców. Genialny trik, o którym nikt nie mówi. Jeśli masz w ogrodzie krzaki pełne dorodnych, ale wciąż zielonych pomidorów, to właśnie ten sposób pomoże Ci szybciej cieszyć się soczystymi, czerwonymi owocami. To naturalna metoda, która nie wymaga żadnych chemikaliów ani dodatkowych nawozów, a daje świetne rezultaty. Co ważne, nie zmienia smaku pomidorów, a wręcz podkreśla ich naturalną słodycz. Ogrodnicy stosują ją od lat, ale rzadko się o niej mówi, bo wymaga odrobiny odwagi. Najlepszy moment na takie działanie to wrzesień, kiedy pomidory są już duże, ale wciąż zielone. To właśnie wtedy podcięcie korzeni pozwala im szybciej dojrzeć. Rób to delikatnie, tuż przy bryle korzeniowej. Dzięki temu roślina ogranicza pobieranie wody i składników, więc nie inwestuje już siły w rozwój liści i pędów. Cała energia zostaje skierowana w owoce, które szybciej zaczynają się wybarwiać. Zbyt wczesne podcięcie może osłabić roślinę i zaszkodzić plono, dlatego stosuj ten sposób dopiero pod koniec sezonu.